Hej, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj opowiem Wam o książce Śmiech ma po matce Carla Zimmera. Jest to już trzecia książka z serii Zrozum wydawnictwa poznańskiego. Przeczytałam Co nas nie zabije o epidemiach, przeczytałam Czarną owcę medycyny o psychiatrii i teraz przyszła pora na książkę o genach. Jest to tak samo interesująca książka jak dwie pozostałe. Bardzo, bardzo obszerna, ponieważ mamy tutaj sześćset czterdzieści stron, więc no czytało mi się ją bardzo, bardzo długo, szczególnie, że też jest ta czcionka dosyć mała i w ogóle też zobaczcie, jak można dobrze wydać książkę. Po prostu świetnie się ją też czytało przez to, że się bardzo fajnie otwiera. Ale mniejsza z tym, jeżeli chodzi o, o samo wydanie. Jeżeli chodzi o treść, to samej treści książki nie, to nie są sześćset trzydzieści stron, to nie jest sześćset trzydzieści stron, tylko mniej więcej pięćset trzydzieści z tego co widzę, ponieważ sto stron to jest sama bibliografia. Nie wiem, jak wy się do tego odnosicie, ale ja jak czytam książkę, która jest no, pop-, książką popularno-naukową, to oczekuję, że autor zrobi bardzo dobry research i jak widzę taką <laughs> właśnie dużą bibliografię, to jestem no praktycznie pewna, że ten research był dobrze zrobiony, że autor tutaj wyszukał mnóstwo ciekawych informacji, więc jak tylko to zobaczyłam, to praktycznie no wiedziałam, że ta książka będzie dobra i na szczęście się nie zawiodłam. Tak jak mówiłam, jest to książka popularno-naukowa, chyba nawet bardziej naukowa niż popularna, ponieważ czasami jest dosyć nużąca, jest tutaj bardzo dużo szczegółów biologicznych, bardzo dużo informacji takich właśnie, jakby się czytało trochę czasami podręcznik z biologii, więc no muszę Wam tutaj to zaznaczyć, że po prostu jest to lektura dosyć wymagająca. Trzeba jej poświęcić trochę czasu. Ja ją czytałam no ponad tydzień, nie czytając w trakcie żadnej innej książki, więc no trochę czasu mi to zabrało, ponieważ no nie płynie się przez nią tak bardzo, bardzo szybko. Pomimo tego, że jest naprawdę bardzo ciekawa, ponieważ oprócz tych właśnie biologicznych detali mamy tutaj przedstawioną historię w ogóle powstawania genetyki. Autor nam tutaj opowiada, jak na samym początku ludzie właśnie krzyżowali rośliny, jak później krzyżowali zwierzęta hodowlane, jak powstały różnego rodzaju prawa, takie na przykład jak prawo Mendla. Występuje tutaj bardzo dużo różnych osób, bardzo dużo naukowców, którzy właśnie brali udział też w jakby powstawaniu tej genetyki, więc mamy tutaj ogrom informacji historycznych, ale też bardzo właśnie dużo takich informacji typowo naukowych, które po prostu mogą być trochę cięższe w odbiorze. Tak jak mówiłam, autor właśnie nam tutaj opowiada o powstaniu genetyki, ale opowiada nam też o różnych aspektach, jeżeli chodzi właśnie o genetykę, nie tylko w przypadku ludzi. Opowiada nam o roślinach, opowiada nam o owadach, ponieważ często na owadach były prowadzone różnego rodzaju eksperymenty.
żeby udowodnić niektóre tezy. Jeżeli chodzi właśnie o genetykę zwierząt, no i oczywiście na końcu genetykę ludzi. I tutaj widać, że autor jest zafascynowany tematem. Widać po prostu z tych kart tej książki, wdziera z, z nas taki właśnie autor, który też poszukuje. On poszukuje odpowiedzi na niektóre tematy, ponieważ tutaj też on jest często bohaterem niektórych aspektów tej książki. Na przykład jak chciał sprawdzić właśnie, od kogo pochodzi, chciał sprawdzić swój genom i tutaj opowiada właśnie, z kim tak naprawdę jest spokrewniony, z jakich z jakich krajów na przykład pochodzili jego przodkowie, więc no jest tutaj też jakby uczestnikiem tego, o czym, o czym nam pisze. Spotyka się z różnymi naukowcami, ale też właśnie to jest książka z bardzo dobrym researchem, z wieloma informacjami, które są bardzo, bardzo ciekawe. Między innymi jedno, co mnie zaskoczyło i myślę, że Was też to zaskoczy, ponieważ, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale memy, które na pewno wiecie właśnie, czym są memy, są powiązane z genami i tutaj jest opisane właśnie, jak powstało to samo słowo mem. Nie powiem Wam jak, bo zepsułabym Wam lekturę. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to sięgnijcie po tę książkę. Carl Zimmer jednak nie pieje tylko z zachwytu nad osiągnięciami właśnie genetyki. Opowiada nam też o trochę takich mroczniejszych jej aspektach. Opowiada o tym, jak często różni naukowcy dochodzili do pewnych prawd i zostali źle zrozumiani, albo nawet nie źle zrozumiani, tylko po prostu inni naukowcy nie chcieli im przyznać racji. Myślę, że to jest w ogóle bardzo częste, nie tylko wśród naukowców, ale wśród wszystkich ludzi, że jakby jeżeli ktoś wychodzi z taką bardzo oryginalną teorią, nawet jeżeli ona jest już sprawdzona w badaniach, to niektórzy naukowcy czy ludzie po prostu nie chcą mu uwierzyć. Więc to było bardzo ciekawe. Pokazuje nam tutaj też, że często naukowczynie były, nie były brane pod uwagę, jeżeli chodzi właśnie o, o ich teorię, o ich osiągnięcia. I też najciekawszy aspekt tutaj tej książki to jest aspekt rasy, ponieważ autor nam tutaj mówi, że tak naprawdę to, czy ktoś się rodzi czarny czy biały, to jest kwestia tylko dwóch powiązań genowych. Nie jestem <laughs> dokładnie pewna teraz tych właśnie biologicznych aspektów, ile to jest, ale po prostu wszyscy ludzie tak naprawdę, jeżeli chodzi o genom, w większości są tacy sami. Um, wszyscy ludzie pochodzą zewsząd, tak naprawdę każdy jest z każdym spokrewniony, jeżeli patrzy się właśnie tylko na genom. I pokazuje nam, że właśnie ten aspekt rasy, tylko to, co widzimy, jest bardzo, bardzo powierzchowne. I tutaj to jest naprawdę bardzo ciekawie opisane i autor chyba nam to opisuje przez ponad sto stron e, i pokazuje też e, właśnie, że no według niego i według większości naukowców to jest tylko tak naprawdę nawet nie procent, tylko promil tego, jak się różnimy pomiędzy sobą, to jest właśnie ta rasa. Podsumowując, bardzo Wam polecam tę książkę. Musicie się przygotować na dosyć ciężką przeprawę, ale bardzo interesującą. Możecie po prostu z tej książki wynieść niezliczone ilości informacji, których na pewno nie uczyliście się w szkole. No chyba że jesteście lekarzami i y, uczyliście się o genetyce właśnie na studiach, może to Was tak bardzo już nie będzie interesować, y, ale jeżeli y, nie byliście jakby na rozszerzonej biologii, czy tam w liceum, czy właśnie później nie studiowaliście medycyny, y, czy innych pokrewnych kierunków, to naprawdę tutaj znajdziecie mnóstwo, mnóstwo ciekawych informacji. Ja za książkę bardzo dziękuję wydawnictwu poznańskiemu, dzięki któremu mogłam ją właśnie dla Was zrecenzować. Polecam Wam wszystkie książki z tej serii Zrozum. Wiem, że teraz wyszła kolejna, którą też będę dla Was recenzować i tym razem będzie to o e, zmyśle wzroku, więc też bardzo ciekawy temat. Dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie znać, czy czytaliście tę książkę. Jestem bardzo ciekawa, czy czytaliście w ogóle jakieś książki z tej serii, albo jakie książki popularno-naukowe możecie mi polecić, bo może też macie coś innego, co jest warte przeczytania w tym temacie. Dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!